Cześć! Witam Cię w quizie podróżniczym z wiedzy o świecie. Sprawdź swoją wiedzę i baw się dobrze. Na fladze którego europejskiego kraju znajdują się dwie krowy? A. Andory, B. Czarnogóry, C. Hiszpanii, D. Portugalii. Prawidłowa odpowiedź to A. Andory. Co to za miasto? A. Barcelona, B. Cannes, C. Oslo, D. Rzym. Prawidłowa odpowiedź to A. Barcelona. Teneryfa, La Palma i Lanzarote to wyspy A. Bahama, B. Dziewicze, C. Kanaryjskie, D. Owcze. Prawidłowa odpowiedź to C. Kanaryjskie. Jedyny kraj, w którym żyją na wolności pandy wielkie to A. Chiny, B. Australia, C. Japonia, D. Indie. Prawidłowa odpowiedź to A. Chiny. Co to za miejsce w Nowym Jorku? A. Central Park, B. Rockefeller Center, C. Times Square, D. Chinatown. Prawidłowa odpowiedź to C. Times Square. Na którym kontynencie leży Grenlandia? A. Na Antarktydzie, B. W Europie, C. W Ameryce Północnej, D. W Azji. Prawidłowa odpowiedź to C. W Ameryce Północnej. Która rzeka w Afryce jest najdłuższa? A. Kongo, B. Niger, C. Nil, D. Zambezi. Prawidłowa odpowiedź to C. Nil. Czyja to flaga? A. Macedonii, B. Madagaskaru, C. Mauretanii, D. Mozambiku. Prawidłowa odpowiedź to B. Madagaskaru. Na jakim kontynencie znajduje się pustynia Gobi? A. W Afryce, B. W Azji, C. W Europie, D. W Australii. Prawidłowa odpowiedź to B. W Azji. Co to za budynek? A. Partenon, B. Sydney Opera House, C. Biały Dom, D. Alhambra.
Prawidłowa odpowiedź to B. Sydney Opera House. Burgundia to region którego kraju? A. Hiszpanii, B. Francji, C. Portugalii, D. Włoch. Prawidłowa odpowiedź to B. Francji. Co to za miasto? A. Budapeszt, B. Florencja, C. Praga, D. Wenecja. Prawidłowa odpowiedź to A. Budapeszt. Co jest stolicą Surinamu? A. Caracas, B. Montevideo, C. Paramaribo, D. Santiago. Prawidłowa odpowiedź to C. Paramaribo. Zanzibar to wyspa którego kraju? A. Seszeli, B. Tanzanii, C. Mauritiusa, D. Dominikany. Prawidłowa odpowiedź to B. Tanzanii. Co jest walutą Chin? A. Baht, B. Jen, C. Yuan, D. Rupia. Prawidłowa odpowiedź to C. Yuan. Na jakim morzu leży Cypr? A. Egejskim, B. Adriatyckim, C. Śródziemnym, D. Jońskim. Prawidłowa odpowiedź to C. Śródziemnym. Do jakiego kraju należy Madera? A. Francji, B. Hiszpanii, C. Portugalii, D. Włoch. Prawidłowa odpowiedź to C. Portugalii. Jaką długość ma linia brzegowa Czadu? A. dwieście sześćdziesiąt trzy kilometry, B. czterysta sześćdziesiąt siedem kilometrów, C. dziewięćset sześćdziesiąt pięć kilometrów, D. zero metrów. Prawidłowa odpowiedź to D. zero metrów. Czyja to flaga? A. Butanu, B. Burundi, C. Bahrajnu, D. Brunei. Prawidłowa odpowiedź to A. Butanu. Językiem urzędowym Nigeru jest A. Angielski, B. Hiszpański, C. Arabski, D. Francuski.
Prawidłowa odpowiedź to D. Francuski. Jak Ci poszło? Napisz w komentarzu, na ile pytań odpowiedziałeś prawidłowo.
Dziękujemy za obejrzenie odcinka. Zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Jeżeli materiał się spodobał, zostaw kciuka w górę. To nic nie kosztuje, a daje nam wielką motywację do tworzenia dla Ciebie kolejnych wartościowych treści. Podziel się linkiem do filmu ze swoimi znajomymi oraz zapoznaj się z naszymi innymi filmami. Znajdziesz tu wiele ciekawostek o krajach, które warto odwiedzić, tylko sprawdzone fakty i informacje. Jeżeli chcecie mieć wpływ na rozwój tego kanału, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście w przyszłości zobaczyć na tym kanale. Pozdrawiamy i życzymy miłego dnia. Waikiki, Podróżniczy Raj.